W krośnieńskim Plastyku powstała pracownia ceramiki. Jakiś czas temu szkoła kupiła piec do wypalania ceramiki. Brakowało natomiast środków na adaptację i wyposażenie pomieszczenia. Teraz się udało dzięki grantowi z Fundacji Staraków.
Stoi tutaj piec, mamy również tutaj koło garncarskie, no i cały osprzęt potrzebny do wypalania w piecu ceramicznym.
Myśmy tak z tęsknotą patrzyli na inne szkoły, bo tamte pracownie ceramiczne funkcjonowały. Ja na studiach też przez kilka lat uczestniczyłem w przedmiocie, gdzie ceramika była przedmiotem jako zapoznanie się z materiałem, tak jak kamień, drewno, brąz. To były te materiały, z którymi student powinien, no i w dużej mierze chciał się zetknąć.
W 2019 roku Państwowe Liceum Sztuk Plastycznych w Krośnie znalazło się w gronie kilku szkół, którym przyznano grant w ramach pierwszej edycji programu Wena Fundacji Staraków.
Co roku grant w wysokości 16 tysięcy złotych wygrywa 10 szkół i są takie projekty realizowane w całej Polsce w publicznych liceach plastycznych.